Ja siemanko widzowie, z tej strony Kebus. Dzisiaj znowu troszeczkę o Paryżu, bo kurczę, spada nam ten Paryż. Niepokoi mnie to trochę, no ale dzisiaj sobie o tym porozmawiamy, podyskutujemy. E, No i zapraszam was oczywiście serdecznie na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie i tutaj z moim kodem, czyli z kodem Kebus, odbieracie sobie bonus darmowy pięć dolarów przy tradzie powyżej stu dolarów oraz bonus do samego depozytu do wpłaty trzydzieści pięć procent z moim kodem, także polecam. Warto skorzystać. No i masa skinów, masa skinów do wymiany, także jest z czego wybierać. Link do strony znajdziecie w opisie. A my przechodzimy do Paryża, bo tak sobie dzisiaj przyglądam ekwipunek, patrzę na te naklejki, jak tam to stoi sceną. No i kurczę, jest lipnie, cały czas tendencja spadkowa. No i nie wróżę na razie dobrej, bliskiej przyszłości, jeżeli chodzi o Paryż. Jeśli mam być szczery, to raczej wydaje mi się, że dalej będą spadać te naklejki, ponieważ no, nie ma za bardzo podstaw na to, żeby rosły. Musiał... Kopenhaga musiałaby być bardzo nieudana, żeby Paryż urósł. No a z tego, co widzimy i jak wyglądają naklejki, no to wygląda bardzo dobrze. Nie oszukujmy się. Nawet jeżeli Kopenhaga będzie limitowana, przypuśćmy w tym najlepszym wypadku, że, że nie będzie promocji, to i tak te kapsuły będą ekskluzywne, e, więc ta cena będzie bardzo wysoka. A czy to będzie miało jakiś bardzo duży wpływ na Paryż? Jakiś na pewno, ale czy bardzo duży? Trudno mi stwierdzić, jak zachowa się rynek w takiej sytuacji, no bo takiej sytuacji jeszcze nie mieliśmy. Mieliśmy ją ostatni raz chyba właśnie, tak jak wspominałem, przy Krakowie w dwa tysiące siedemnastym. Tam wtedy ta promocja trwała jeden czy dwa dni, e, i ona była rzeczywiście krótka. No ale jeżeli chodzi o Kopenhagę, to wydaje mi się jednak, że Valve tutaj znowu poleci swoim standardowym tokiem, czyli skokiem na pieniądze i kasę. No i nie ma im się co dziwić, no to jest, no wiecie, jak jest pieniądz, to trzeba go zebrać, trzeba go zarobić, także e, nie neguję, no trzeba jakby zrozumieć dwie strony, ale no jeszcze tak a propos samego Paryża, no na najbli- najbliższa przyszłość Paryża nie będzie różowa, mówię to od razu i mówię to szczerze i mówię otwarcie, ja nie wyprzedaję swoich inwestycji, jeżeli chodzi o Paryż, bo uważam, że po prostu po takich cenach nie ma sensu tego wyprzedawać i trzymam je w jakiejś tam perspektywie może średnioterminowej i wtedy może coś tam wypali. Także zobaczymy, czekamy, czas to pieniądz, a pieniędzy nie należy marnować, tego się trzymajmy. No i co? Udanego wieczorku, trzymajcie się, yo!